O Karcie Praw Dziecka słyszeli wszyscy. A o Karcie Praw Dziecka w biznesie? Dzisiaj o tym porozmawiamy. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna, Infor.pl, a ze mną w studio pani Monika Kulik, Forum Odpowiedzialnego Biznesu, jedna z inicjatorek Karty Praw Dziecka w biznesie. No właśnie, czym jest Karta Praw Dziecka?
Karta Praw Dziecka w biznesie to właśnie przełożenie praw dziecka na praktykę biznesową. Jako Forum Odpowiedzialnego Biznesu, organizacji, która skupia firmy, które chcą działać w sposób odpowiedzialny i promować takie zachowania na rynku, staraliśmy się przełożyć prawa dziecka na kwestie biznesowe, na model biznesowy, na relacje biznesu z partnerami, z organizacjami społecznymi. I stąd pomysł, żeby wpisać się w dyskusję publiczną na temat ochrony dzieci. Wtedy, kiedy zaczęliśmy myśleć o Karcie Praw Dziecka w biznesie, toczyła się dyskusja na temat ochrony dzieci i ustawy Kamilka. Zastanawialiśmy się, jak my, biznes, możemy przyłączyć się do tej dyskusji i chronić dziecko w obszarach, w którym mamy największy wpływ. Jako pracodawcy, czyli w miejscu pracy, jako firmy, które współpracują z organizacjami pozarządowymi, instytucjami publicznymi, które dotują, wspierają działania organizacji społecznych, jako firmy, które dają produkty, mają określone działania komunikacyjne i marketingowe, które mogą być skierowane albo nie właśnie w stosunku do dzieci, więc szeroko w dość dużym gronie zastanawialiśmy się, co zrobić i pomyśleliśmy, że stworzymy Kartę Praw Dziecka w biznesie. Tak jak wcześniej nasza inicjatywa Karta Różnorodności, która propaguje kwestie zarządzania różnorodnością i nakłania firmy do zmian zachowania albo propagowania pewnych wartości. Tutaj poszliśmy tą samą drogą.
Czyli jest to kompleksowe opisanie i jak dzieci mają, mogą lub nie mogą pracować, i jak biznes ma kierować swoje przekazy do dzieci, i jak też biznes ma współpracować z organizacjami czy z instytucjami, które z dziećmi się zajmują. No to powiedzmy, zacznijmy od tego początku, czyli od tego, jak biznes ma pracować, czy też zatrudniać dzieci. Co tam jest szczegółowo?
Właśnie nie zatrudniać. <laughs> Chodzi o to, że Karta Praw Dziecka to swojego rodzaju deklaracja, w której mówimy między innymi, że jako firmy będziemy chronić prawo dziecka do edukacji, do wolności, ale też chronić przed pracą przymusową i innymi formami wykorzystywania. A więc nasze prawo tutaj w Polsce jest dość rygorystyczne, więc my jako firmy działające na naszym rynku nie zatrudniamy dzieci, ale w naszym łańcuchu dostaw mogą pojawić się takie przypadki, a nie powinny. W związku z tym mówimy, że prawa dziecka są częścią myślenia o prawach człowieka w łańcuchu wartości, w łańcuchu dostaw i powinniśmy wdrożyć takie mechanizmy w relacji z dostawcami, które wykluczą te firmy, które w jakiś sposób wykorzystują pracę przymusową czy pracę dzieci. To też się wpisuje w taką szersze myślenie o biznesie, bo w tej chwili mamy duże zmiany, jeżeli chodzi o raportowanie i zarządzanie kwestiami ESG. Mamy dyrektywę dotyczącą należytej staranności i te kwestie tam też się znajdują, tylko tam mówimy o prawach człowieka, my schodzimy i mówimy o prawach człowieka szczególnego, mówimy o prawach dzieci.
Mhm. No tak, no bo powiedzmy na terenie Polski, na terenie Unii Europejskiej raczej z pracą przymusową, czy jakąkolwiek pracą dzieci nie ma problemu, chyba że są to jakieś hobbystyczne zajęcia wakacyjne.
Zdarzają się takie przypadki, dlatego teraz na przykład będziemy w czasie miesiąca, w czasie debaty o różnorodności mówić między innymi o pracy dzieci w łańcuchu dostaw. Zaprosiliśmy panią Figiel-Strzałę, dziennikarkę, która opowie nam o tym, jak wygląda praca dzieci na świecie i gdzie zwrócić, w które miejsca powinniśmy patrzeć, żeby zauważyć takie niebezpieczeństwa w naszym łańcuchu.
Mhm. No właśnie, bo to chyba nie jest takie proste, no bo przecież bardzo często biznes, który współpracuje, pewnie duże firmy, korporacje międzynarodowe mają łatwiej, no bo gdzieś są w stanie skontrolować, ale mniejsze firmy, czy firmy lokalne, nawet duże, ale na rynku polskim tylko, no raczej mają większy problem z kontrolowaniem, czy sprawdzeniem, czy ich kontrahent w Afryce, Azji, czy gdziekolwiek na świecie by nie współpracowali, będzie w stanie, znaczy jest w stanie sprawdzić, czy nie zatrudnia dzieci, czy nie wykorzystuje właśnie w jakiś tam sposób do produkcji, czy w jakimkolwiek etapie łańcucha dostaw.
Mhm.
No to skąd polska firma ma mieć tą wiedzę? Jak to?
To jest trudne rzeczywiście, bo gdy mówimy o łańcuchu dostaw, to zwykle Dzielimy go na tych najbliższych dostawców i tych dalszych poddostawców, dostawców. I tam zaczyna się już problem, żeby pozyskać informacje. Więc współpraca z organizacjami pozarządowymi, śledzenie prasy, kwestie różnego rodzaju zgłoszeń dotyczących naruszenia praw człowieka. Tutaj bierzemy pod uwagę. Też takie zobowiązania do tego, żeby my zobowiązujemy naszych dostawców i wymagamy, żeby oni zobowiązali swoich poddostawców, więc robi się taki łańcuszek. Też zwracamy uwagę na to, gdzie biznes prowadzi swoją działalność. Są kraje, gdzie ryzyko jest większe, w związku z tym tam trzeba zwrócić większą uwagę, tam trzeba odpytać w bardziej regularny sposób biznes. Duże firmy to są na przykład audyty robione przez same te firmy albo zlecane różnego rodzaju instytucjom czy organizacjom.
Mhm. Przejdźmy do drugiego wątku. Wydaje mi się, że chyba trudniejszego. No to jest właśnie ten przekaz skierowany do dzieci. No bo tutaj jest duża pokusa i w marketingu, i w szerokiej komunikacji, żeby jednak pewne produkty, no one są skierowane do dzieci, ale w bardzo atrakcyjny sposób komunikować, przez co zachęcać, no czasami nie do końca świadome młode osoby do zakupów.
To prawda. I tutaj też cały obszar marketingu, a więc z jednej strony jak wykorzystujemy wizerunek dziecka i ochrona tego wizerunku, kwestia tego, jak pokazujemy dzieci, w jakim kontekście, ale też dzieci jako grupa docelowa, do której powinien określony, wiarygodny przekaz trafiać, który nie narusza też ich praw do wolności wyboru na przykład. Więc rzeczywiście tutaj
Jakie wskazówki zapisaliście w karcie, żeby biznes się...
karta bardzo ogólnie mówi, że powinniśmy wdrożyć pewne zasady. Jakie to są zasady? To już zależy od branży, od rodzaju firm. My stworzyliśmy też taki, tworzymy, bo to jest żywa materia, taki zestaw dobrych praktyk, gdzie podpowiadamy, ta firma wdrożyła to, ta firma proponuje takie zestawienie. Ja mogę powiedzieć o firmie Orange, w której też pracuję, że z jednej strony nasza fundacja zrezygnowała z Fundacja, która zajmuje się edukacją dzieci, zrezygnowała z publikowania wizerunków dzieci, co jest niezmiernie trudne w komunikacji i w formułowaniu przekazu, a z drugiej strony jako firma, na przykład w naszym kodeksie odpowiedzialnej komunikacji określiliśmy sobie zasady, kiedy możemy pokazać nasz produkt czy naszą usługę w kontekście dziecka. Czy to w rodzinie, czy to dziecka samodzielnie korzystającego z naszych usług. Stąd na przykład nie pokazujemy dzieci poniżej 12-13 roku życia, które samodzielnie korzystają z usług, bo wydaje nam się, że to jest też taka granica wieku, kiedy jeszcze nadzór rodzica nad korzystaniem z mediów społecznościowych, korzystanie z technologii cyfrowych jest jeszcze potrzebny.
Mhm. No i ten aspekt współpracy z organizacjami <clears throat> pozarządowymi czy z różnymi instytucjami, które zajmują się dziećmi, no bo tutaj też biznes czasami różnie do tego podchodził.
Tak, z jednej strony ta Karta Praw Dziecka w Biznesie powstała w otoczeniu organizacji pozarządowych, bo do jej tworzenia, do tworzenia wytycznych do karty, takiego formularza, który jest taką checklistą, podpowiada firmie, co powinna zrobić, jak wygląda w tej chwili jej stan zaopiekowania się kwestiami praw dziecka. Zaprosiliśmy organizacje pozarządowe, więc mamy tutaj Komitet Ochrony Praw Dziecka, mamy Polski Instytut Praw Człowieka i Biznesu, mamy Fundację Dajemy Dzieciom Siłę, która propaguje ochronę, zasady ochrony dzieci w organizacjach pozarządowych i pomaga też nam w tym, żeby zwrócić uwagę biznesu, na co powinien zwrócić uwagę we współpracy z takimi organizacjami, wymagać jakich standardów ochrony dzieci, kwestii zgłaszania nieprawidłowości, kwestii odpowiedniego przygotowania pracowników, więc to tak naprawdę gdzieś jest z tyłu głowy i nawet w tym roku organizujemy jeszcze warsztat z Fundacją Dajemy Dzieciom Siłę, która nam dokładnie opowie, jak nie szkodzić dziecku, jak chronić dziecko.
Jak biznes odpowiedział na to? No bo karta jest takim dobrowolnym zapisem, czy też taką wskazówką, co robić. No nie możecie państwo wymagać, nie możecie, nie wiem, wysłać kontroli, narzucić żadnych reguł, które biznes będzie wprowadzał.
Rzeczywiście to jest taka deklaracja i bardziej mówimy do firmy: sprawdź się, zobacz, co możesz zrobić, pokażemy Ci dobre praktyki, podzielimy się z Tobą doświadczeniem. I w tej chwili mamy 31 firm. To są głównie firmy z naszego partnerstwa, które już też znają naszą organizację i są zakorzenione w różnego rodzaju działaniach na rzecz odpowiedzialnego biznesu, ale mamy też 21 organizacji pozarządowych, które pomagają też nam w realizacji karty i tak sukcesywnie propagujemy. Karta jest dość nową inicjatywą, powstała w ubiegłym roku, więc zapraszamy firmy do współpracy, do tego, żeby weszły na stronę Forum Odpowiedzialnego Biznesu. Jest zakładka Karta Praw Dziecka, jest treść tej karty, są wytyczne w poszczególnych obszarach, są dobre praktyki firm, więc można zobaczyć, też skorzystać z tej wiedzy, która już jest zgromadzona.
Mhm. Ale czy to jest tak, że firmy powiedziały, nie, no, my to robimy, to jest oczywiste, czy raczej, o, rzeczywiście tej części naszej działalności, czy temu tematowi trzeba się przyjrzeć bliżej?
Właśnie było tak, że jak zaczęliśmy temat, to mówimy, no Karta Praw Dziecka w biznesie, no ale gdzie jest dziecko w naszym biznesie? Zaczęliśmy się zastanawiać i okazało się, że ono jest wszędzie. Jako mamy cały obszar pracowniczy. To jest opieka nad dzieckiem, które jest jeszcze nienarodzone, bo to jest opieka nad mamami w ciąży. To są wszystkie te rzeczy, które zapewniają dobry powrót po urlopie macierzyńskim, ale też kwestie urlopów ojcowskich, ale też work-life balance, ale także te wszystkie rzeczy, które dajemy pracownikowi jako rodzicowi. Wiele firm prowadzi różnego rodzaju dodatkowe programy dla dzieci pracowników, więc obszar oczywisty, którego w pierwszym momencie, gdy mówiliśmy o prawach dziecka, nie mieliśmy w głowie. Mówiliśmy o pracy dzieci, tych zabezpieczeniach, ale okazało się, że tutaj te kwestie związane z partnerami biznesowymi, z naszą komunikacją marketingową, z wizerunkiem dziecka i komunikacją. W każdym obszarze naszej działalności te dzieci są na bliższym lub dalszym planie.
Mhm. No dobrze, jeśli firmy chcą dołączyć, rozumiem, że mogą zapoznać się i z kartą, i z tymi działaniami, które podejmujecie. Co planujecie w najbliższym czasie? Jak chcecie dotrzeć do biznesu, rozpropagować i przekonać, że warto jakby podpisać tą kartę i ważniejsze, warto biznes prowadzić zgodnie z tym, co jest tam zapisane?
My nie prowadzimy takich dużych kampanii marketingowych, skupiamy się na takiej pracy z biznesem bezpośredniej, więc karta jest propagowana na wszystkich naszych wydarzeniach. Teraz najbliższe wydarzenie dotyczące różnorodności, o którym już mówiłam, ale też spotkania studyjne dla firm, które są w karcie i trochę takim marketingiem szeptanym, trochę poprzez polecanie innym, coraz więcej firm przychodzi i zastanawia się, co może zrobić, aby chronić prawa dziecka w swoim biznesie.
No dobrze, to ja ze swojej strony myślę, że mogę powiedzieć, że polecam biznesowi, firmom, żeby się zapoznali i rzeczywiście zastanowili nad tym, jak te prawa dziecka chronią, jak te prawa dziecka wyglądają u nich w firmie. Dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była pani Monika Kulik z Forum Odpowiedzialnego Biznesu, jedna z inicjatorek Karty Praw Dziecka w Biznesie. A rozmawiał Szymon Glonek. Do zobaczenia.